Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto Twix. Potrzebować będziemy biszkopt, upiekłam z 2 jajek, przepis na moim kanale. Biszkopt piekłam na papierze do pieczenia, należy go usunąć i ciasto będziemy robić w formie keksowej. Z powrotem dajemy papier. Tak to wygląda. I teraz tutaj mam puszkę masy kajmakowej. Masę kajmakową należy leciutko podgrzać, wówczas lepiej się smaruje. I biszkopt smarujemy masą. Na masę kajmakową będziemy układali biszkopty odwrotną stroną, ponieważ to ciasto będzie odwracane, więc biszkopty układamy tą stroną. Ja sobie je leciutko nacięłam, aby mi weszły dwa biszkopty. I tak już mamy przygotowane. Tutaj mamy krem budyniowy. Krem budyniowy połączymy z dwoma ciasteczkami Twix i wyłożymy na nasze ciasto, które damy do lodówki na 4 godziny. Wierzch ciasta, później ciasto obrócimy, wierzch polejemy polewą lub czekoladą, jak tam kto lubi, i posypiemy również ciasteczkami. Wykładamy masę. Masa budyniowa, przepis jest na moim kanale, na który serdecznie zapraszam. Biszkopt również. Tylko zaznaczam, że ja piekłam biszkopt z 2 jajek. I już mam wyłożoną. I teraz ciasto powędruje do lodówki. Później ciasto obrócimy i zalejemy rozpuszczoną czekoladą.
Tak wygląda przygotowane ciasto Twix, które wędruje do lodówki. I tak oto ciasto Twix mamy schłodzone i teraz ja wyłożę je na deseczkę. Tak. Należy papier usunąć i polejemy nasze ciasto czekoladą. Ja tutaj mam zrobioną rozpuszczoną czekoladę. Do tej czekolady dodałam 2 łyżki śmietany kremówki i podgrzałam. Czekolady nie należy gotować. Czekoladę tylko podgrzewamy. Możemy też zrobić polewę. Polewę robimy pół kostki masła, 3 łyżki cukru, 3 łyżki wody i również podgrzewamy. I mamy, musimy te boki ładnie. I jak damy tą polewę, ponownie powinniśmy ciasto dać do zastygnięcia. Takie ciasto mamy oblane czekoladą i wędruje do lodówki. Tak na godzinkę. Ciasto Twix. I tak oto ciasto Twix mamy gotowe. Wierzch posypałam sobie, pokroiłam batonik i posypałam. Teraz ukroimy kawałeczek. No jeszcze delikatne. Ciasto najlepiej jak jest tak schłodzone na całą noc. Wówczas mamy pewność, że jest idealnie schłodzone. No bo moja polewa jeszcze troszeczkę. I tak oto mamy ciasto Twix.